Zrobić takie serduszko z gąbki florystycznej. Więc ja sobie wycięłam tak tutaj serduszko. O, proszę zobaczyć. Obrysuję sobie tak kształtnie. To jest połowa serduszka. I w drugą stronę tak samo. O, tutaj mam nóż. Taki nóż nazywa się trybownik. I wycinam takie oto serduszko. Tych kawałeczków, które obcinam, nigdy nie wyrzucam, bo nigdy nie wiem, co mi się tam spodoba, żeby zrobić, więc one będą wykorzystane jako surowiec wtórny, a pierwotnie jako rzecz potrzebna. I tu mamy pierwszy, pierwsze pół serduszka. To nie szkodzi, że bo tego widać nie będzie. O, i teraz, żeby tam, tu i tak tego nie będzie widać, ale skoro już robimy, to robimy to dokładnie. Następnie, o, wycinam. To jest taki dobry trybownik, długi i wąziutki. I wszędzie wejdzie w każdą dziurkę. Mm. O. I mamy dwie połóweczki. Dwie połóweczki serduszka. Teraz, o, takie coś. I teraz, żeby to serduszko się nie, tutaj jest troszeczkę inaczej, można zawsze sobie dołożyć jedno na drugie i żeby nadać taki sam kształt, więc można sobie tutaj spokojnie pomóc. O, proszę zobaczyć, to serduszko jest troszkę, o, one muszą być kształtne. I teraz te serduszka musimy zamoczyć w wodzie, ponieważ ta gąbeczka, ale żeby się nie rozwarstwiło, więc ja robię, proszę Państwa, ja pokazuję to w taki sposób, w jaki ja robię. O, tak.
Żeby tak nie było widać. I oj, tutaj troszeczkę wyciągnę, krótsze zrobię. O, jedno to będzie nam się rozwarstwiać, w związku z czym w kilku miejscach, tak żeby to nam, to serduszko, żeby było takie nierozdwajające się. O, i jest stabilne serduszko. Takie serduszko moczymy w wodzie. I teraz, żeby zaoszczędzić czasu, to ja sobie pozwoliłam przygotować. W zależności od tego, do czego chcemy to serduszko wykorzystać, jest uzależniona, od tego jest uzależniona wysokość. Można rozkroić i będą dwa z jednego, ale można sobie, ale można sobie zrobić takie wysokie. Czym wyższe, tym dłużej będą stały kwiatki. Teraz co jest ważne w takim serduszku? W takim serduszku jest bardzo ważne to, że jak tu już wypełnimy kwiatkami, żeby nie było widać tych boków. O, proszę zobaczyć, bo te boki nie zdobią. I teraz może, właśnie zastanawiam się, my sobie zrobimy, ponieważ tak, my sobie zrobimy takie serduszko na cmentarz. Jest tyle małych dzieci na cmentarzu, że tak miło, jak się położy im takie serduszko. Dzieci zawsze kochają serduszka. I teraz najważniejszą rzeczą jest, ja tu sobie przygotowałam chryzantemki żywe. O, proszę zobaczyć. Najważniejszą rzeczą jest zachować kształt, żeby nie zasłaniać tu z brzegu, tylko o, tak, żeby ostatni płatek, ostatni płatek, żeby nie zastawiał, nie zasłaniał nam kształtu. My sobie ten kształt podkreślimy i tak wykończeniówko. Tak piątkę. O, chodzi mi o to, żeby tu nic nie wystawało. Głębsze dziureczki muszę porobić. O.
O, tak.
Zasłaniam ci.
Widzę. Tu muszę poprawić troszeczkę, bo tak jak Państwo widzicie, o. Tu proszę się nie przejmować, jeśli ja narobię tych dziurek, jeśli Państwo narobicie tych dziurek, dziurek, to się absolutnie nic nie stanie. Jeżeli tu mamy taką szczelinkę, to robimy pod kątem, o, pod takim kątem nachylenia i wkładamy to na szago. O, tak. O, tak, żeby pokazać kształt serduszka. Tutaj też będę musiała włożyć tak na skos. I najpierw właśnie na tym serduszku nadajemy kształt. O, tak. Tutaj też możemy jeszcze pod kątem, ale już taki mały kwiatuszek. Zupełnie mały, nawet może być pąk taki, o. Oj, oj, oj. Zasłaniam tu ręką. O, nie, to nie pasuje, ale zaraz tu sobie naprawimy. O, proszę zobaczyć. Natomiast, i to już widzimy kształt serduszka, prawda? A teraz tu możemy sobie wypełnić tak, jak nam się chce. I tutaj w tym, przy, robiąc to serduszko, tak jak podkreślałam, że musi być parzysta ilość kwiatków na wianku, tak tutaj nie obowiązuje, no bo trudno, żeby y, tak akurat upasować tyle kwiatków. Za dużo mam tych kwiatków, ale to nic nie szkodzi. Jeszcze nie jeden wianek zrobimy. O! Tu jest taka szczelinka.
Za mała dziureczka. Kwiatki są kruche, jak to chryzantemki. Chryzantemka taka jest zawsze krucha. No ale spróbujemy. O, ta jest taka jakaś bardziej. I tak mamy serduszko. Takie.
Tak?